Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w odcinku z Bedwarsów na Hypixelu i ogólnie chciałem wam powiedzieć, że mikrofon może być niedostosowany, bo szczerze ruszam tym mikrofonem non-stop i cały czas, cały czas, bo na przykład zmieniam sobie kierunek mm, tego, na przykład gdy jem sobie, a jakby nie używam mikrofonu, więc gdy jem sobie, to na przykład tak czasami robię. Pewnie się spytacie, Utopek, co się stało z twoim głosem. No, czasami po prostu tak mam, że psuje mi się głos na przykład na jeden dzień i że już następnego poranka już jest dobrze. Może będzie tak, może już będzie dobrze, bo ja tak mam przez jakieś chyba sześć godzin taki właśnie głos, więc może, a może u was nie słychać zmiany, nie wiem. Bardzo nie wiem tego. O, bardzo ładnie, że spadłeś, kolego. Gramy na Hypixelu, zapomniałem powiedzieć, bo stwierdziłem, że czemu by nie. Lubię Hypixel. Hypixel niekoniecznie mnie lubi, ale... Aha, ogólnie pobawiłem się trochę jakby w bicie butterflyem, tylko że widać, że jak są takie lagi, że typ dosłownie się tele- teleportuje, to tak troszeczkę trudno mi jest jakkolwiek trafić w gościa, więc spróbujemy jeszcze raz. Ogólnie napiszcie mi też, czy chcielibyście jakąś serię, nie wiem, jeżeli oczywiście mi ujdzie, to czy chcielibyście jakąś, nie wiem, serię z G T A, na przykład zabawy trainerem, jakieś tam funkcje śmieszne, opcje albo coś, jestem najgorszy. Czy jakieś takie zabawy trainerem w stylu na przykład bawienie się jakimś cruise controlem i na przykład jeżdżenie samochodem pięćset na godzinę po, mm, powiedzmy po ulicy, czy increase massa włączyć i rowerem przejeżdżać ludzi, albo wjeżdżać w samochody. Nie wiem, jak chcecie, napiszcie mi, bo ja jestem ciekawy. Oczywiście, jeżeli mi udźwignie. Też te, tylko też nie możemy przesadzać, bo jeżeli na przykład odpalę sobie jakieś pięćdziesiąt miliardów opcji, to wiadomo, że to nie będzie płynne na nagraniu, a jak nie będzie płynne, to się nie będzie dało oglądać. Jak się nie będzie dało oglądać, to go nie wrzucę. Okej, ping jest double rushowany. Okej, do widzenia. Pan, pan Aqua, tylko że jestem nienormalny i nie umiem grać. Okej, zrzuciłem go, nie wiem jakim cudem. Myślałem, że ja spadnę do Voida, no ale się udało przetrwać to. Nie, to był szary. W ogóle nie czemu ja powiedziałem, że Aqua. Dobra. Ogólnie oglądam sobie teraz stand-up. W sumie oglądałem stand-up przed jakby nagraniem tego filmu i, nagry- i słuchałem Lotka, bo Lotek moim zdaniem jest dosyć śmieszny. Zwłaszcza jak się wyśmiewa ze swojej otyłości.
Mm, nie wiem, moim zdaniem to jest mega, mega dosyć duży dystans do siebie i podziwiam serio za to, bo ja oczywiście mogę powiedzieć, że jakiś jestem głupi albo coś w tym stylu, ale tak naprawdę tak nie myślę, a Lotek oczywiście też prześmiewczo to mówi, nie tak, że no gruby jestem i tak. Ym, I nie mówi tego dla żartu, bo on wie po prostu, że on jest otyły i sobie robi jaja z, ze wszystkiego, co jest związane z nim. I jestem jakimś chyba debilem, bo serio nie mam pojęcia. Nie rozróżniam kompletnie ników graczy od ników tych ludzi z tego item shopu i typ sobie już kupił Sharpnessa i mnie ma na dwa uderzenia. Więc y, będzie trzeba się z nim uporać jak najszybciej się da, bo ja go inaczej nie rozwalę później. Aha, i też chciałem się was spytać, czy wolicie filmy takie randomowe, czyli że jeżeli na przykład wygrywam czy przegram, to nie ma znaczenia i mam wrzucać, czy tylko jak wygrywam. Bo dla mnie to jest bardzo ważne, bo szczerze zastanawiam się, czy... Bo czasami po prostu wrzucam, po prostu, nie wiem, z... nagrywam... O cholera, co jest? Za dwadzieścia odcinków nagrywam i później patrzę, w których najlepiej mi szło, w sensie najlepiej grałem, najlepiej mi poszło i tak dalej, czy wygrywałem, czy nie. I później wybierałem dosłownie jakieś dwa, może trzy materiały, więc nie wiem, czy to jest kompletnie bez sensu, co ja robię. I czy wolicie po prostu, jak czasami przegram na filmie, tak? Czyli że od razu odpalam nagrywanie i nagrywam film. Nie wiem, czy tak wolicie, czy niekoniecznie, czy jak wolicie. I zaraz on mnie zabije na dwa uderzenia, bo nienawidzę ich combo na tym Hypixelu. Zwłaszcza, że zbroja... O, no super. Tak, myślałem, że tak się stanie. Ale wracając do Lotka, to serio mega podziwiam i serio chciałbym kiedykolwiek mieć taki dystans do siebie. Niekoniecznie chciałbym być otyły, ale jakby ten dystans mi chodzi. Chyba wiecie, o co chodzi. W ogóle czemu on wygląda jak zielony? A, bo to jest zielony. Pan zielony. Kocham ten knockback. Okej, zostałem z panem szarym i z panem yy, zielonym. Zjem sobie jabłko. Kurde, muszę jakoś zaatakować tego szarego, bo ja jestem jakby na jego dwa uderzenia z tego miecza. Czy on mnie goni? Okej, na razie nie. Okej, dobra, zbiorę sobie te emeraldy, pójdę do niego na inwizie w diaksowym armorze i... Sorry, że tak robię, ale... Znaczy najlepiej to bym sobie kupił punchboła i to by było najlepsze, a nie, że się bawię w diaksowy armor.
Ale stwierdziłem, że już lepiej mieć troszeczkę więcej życia, zdrowia, to go wyrzucę z knockback sticka. I typ, aha, typ robił T N T jumpa. Myślałem, że on lata. Albo jakiegoś long jumpa ma, czy coś w tym stylu. Dobra. Mm. Oh. Frick. Dobra, to są lepsze, mega mocne toolsy i kupił sobie potkę na jumpa plus diamentowy armor. Czy może łuk kupić? Nie wiem. Dobra, kupię łuk. Dawno nie używałem łuku. Czemu by nie? Przypominam, nie mam łóżka, więc wszyscy ci, co mówią mi, y, Utopek sam mówi, żeby nie używać łuku, a sam to robisz, y, to proszę schować takie komentarze. Jump boost, dobra. No i Green jest finalem, czyli umarł już sobie. No niestety. Czyli zostałem ja versus Grey. Myślę, że go zabiję, bo super by było w sumie. Jakby nie zwojdował ten szary, to bym rozwalił beda i później bym go spunchballował i elo. Jakby mu tam zostało, nie wiem, ze pięć sześć H P, to bym do niego tam podszedł, bo zawsze go tak zabijałem mniej więcej na jakieś dwa serduszka, nie? O, Miner Fatigue. No to super. Please, miej coś normalnego. Nie, dobra, ja muszę z, nie z niego postrzelać trochę. Okej, G G. Mi się wydaje, że to trochę było nubowskie, co zrobiłem, ale naprawdę bałem się, że mnie zabije. A jednak wolałbym wygrać, jak mam już opcję. No dobrze, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego przedziwnego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten film. Taki spontan na Hypixelu. Może jak jest taka forma, to wrócimy na Hypixela normalnie. E, o-, ogólnie mam już nagrany film na powrót na Hypixela, ale nie wiem, jak długo on się utrzyma, ten powrót, bo nie jestem w stanie grać codziennie, bo mam strasznie dużo kartkówek i sprawdzianów, więc trochę taki problem, ale myślę, że raczej to się utrzyma, bo jeżeli będę naprawdę przegrywał z dwadzieścia razy z rzędu, no to pójdę na tego Craftplaya, nagram film i może następnym razem, jak już w weekend jakiś nagram film, to wtedy nagram go na Hypixelu, tak? Mm, ogólnie filmy postaram się wrzucać w poniedziałki albo środy.
Na pewno w środy, piątki i spróbuję w jakiś weekend, może wcisnę w sobotę albo w niedzielę. Zobaczymy, jak będę miał czas, a może w ogóle nie będzie w weekend. Ale postaram się w środy i w piątki. Jak już był we wtorek film, to już jutro nie będzie. W sensie dzisiaj, jakby ja nagrywam, to jest wtorek, więc jak dzisiaj był film, to już jutro go nie będzie. Po prostu poczekajcie na e, piątek. No i myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie mój kanał, bo jak będzie siedemdziesiąt subskrypcji, to robimy maraton. E, niekoniecznie z Bedwarsów, chociaż możliwe. E, spróbuję wam ponagrywać z dwadzieścia filmów na zapas i zrobimy sobie taki fi-, taki dziesięciodniowy maraton. Mam nadzieję, że się nie nudzicie na tych filmach i koniecznie mi też napiszcie, czy chcecie jakąś miniserię z G T A z testowania trainera, bo jakby modyfikacji nie instaluję więcej, bo inaczej to mój komputer nie wytrzyma, bo ja gram na stu F P S-ach z, z trainerem, a im więcej rzeczy instaluję i spawnuję i tak dalej, tym bardziej laguje, więc jak jeszcze będę nagrywał, to takie minus trzydzieści F P S-ów, więc nie chcę jakby sobie psuć, nie? Kompa jakby nie chcę mocno jakby przeciążać, tak? Ale, em, piszcie mi też, czy wolicie długie, czy krótkie filmy. Pewnie pytacie się mnie też, o co ch-, em, jakie masz na myśli, mm, mówiąc długie albo krótkie. Krótkie by były takie od sześciu do dziesięciu minut, a długie od dwunastu do dwudziestu. Mm, I chciałem wam się sp-, właśnie się chcia-, chciałem właśnie spytać, co wolicie, bo ja mogę nagrywać i takie, i takie materiały, a mogę robić podzielne, że na przykład w jed-, jeden film w tygodniu będzie krótki, a drugi będzie dłuższy. Aha, i nie piszcie mi, że chcecie survival, bo ja bardzo nie lubię survivalu. W sensie, survival jest spoko, ale nie na serię, przynajmniej dla mnie, bo ja strasznie szybko się nudzę. Nie mam w ogóle pomysłu na nagrywanie. Później, bo ja tak naprawdę buduję, później chodzę do kopalni. No i nie ma później to dla mnie już sensu, bo ja strasznie szybko się nudzę survivalami, dlatego najczęściej gram na kreatywie, bo buduję sobie jakieś miasta albo coś. No, ale dobra, ja wam nie zabieram więcej czasu, bo już serio długie to pożegnanie, więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Miłego, e, dnia albo nocy, zależnie kiedy oglądacie. Do zobaczenia w kolejnych filmach, no i pa pa!